No to witajcie ponownie w kolejnym vlogu. Widzimy się w tym samym dniu, co poprzednie prace, ale jak mówiłem, podzieliłem wam to na dwa odcinki, bo by za długo wyszło. Jadę już po przyczepę do pana Mietka, bo ma taką, na którą powinno spokojnie wejść 10 balotów siana. Następnie pojadę sobie pociągnik z turem do Andrzeja i razem pojedziemy na łąkę do mnie. Ogólnie bardzo was przepraszam, że tyle czasu nie było, już pozdrowień dla was, ale po prostu brakuje mi czasu, aby je wstawić w odcinek. Postaram się w kolejnym odcinku bardziej przyłożyć i nadrobić wszystko. O, popatrzcie, Mietek sprzedaje chyba swojego Władka, bo tak stoi przed bramą, a to raczej nie w jego stylu. O, kurde. I tur stoi tutaj. Zaraz muszę iść obadać temat, bo interesujące. A może zgodziłby się mi odsprzedać sam ładowacz, o ile by pasował do mojej 50? Kurde, ale by było mega, gdyby to się udało. Dzień dobry, panie Mieciu, od razu tak z grubej rury wyjeżdżam. Ten Władek i tur jest do sprzedania, czy o co chodzi, że stoi przy płocie?
A cześć młody. No tak, chcę to sprzedać i kupić coś nieco nowszego i większego, ale po co pytasz, skoro ty masz Władka i to lepszego, bo o ile dobrze pamiętam, to nawet z napędem?
Chodźmy tam. Chodzi mi nie o Władka, a o ładowacz. Pasowałby on do mojego Ursusa, bo szukam już jakiś czas, a po blisku nic nie ma. No a nowego, wiadomo, nie kupię, bo ceny mnie zabiją. Nie chciałby go pan sprzedać mi?
Wiesz co, myślę, powinien pasować dla niego. Możesz tu śmiało podjechać i obadamy, jak to wygląda, aby mocowania pasowały, a węże zawsze można trochę przerobić.
No dokładnie, a gdyby pasował, to uratowałby mi pan życie nawet na dzisiaj dzień. Bo miałem prawie też pojechać do Andrzeja pociągnik z turem, aby załadować siano, bo właśnie będziemy jechać na łąkę. Andrzej będzie belarką jechał i w okrągłe mi prasował. Stwierdziłem, że jednak postawię na takie belki niż te małe kostki.
A pewno, to sporo wygodniejsze niż te małe, a no i sporo szybciej robota idzie. Dobra, to podjeżdżaj tutaj i sprawdzimy co i jak, a potem się zastanowimy co dalej.
Dobra, chyba na tą chwilę jak coś pojedzie, to mnie wyminie, bo przecież nie będę tu stał wieki. Aby teraz ładnie i równo podjechać, jednak to mój debiut, więc nie mogę dać plamy. Kurde, pasuje, ja jebę, ale sztynks. Normalnie cieszę się jak mały chłopiec przy mutacji.
Ty no młody pasuje, jakby był stąd? Powiem ci, że siadł tu bardzo fajnie. Wiadomo, że nie jest to tur nowego typu, no ale lepszy ryc jak nic. A jak ci się widzi?
Jak to, jak mi się widzi? Super. Wygląda ładnie. A no i fakt, że pasuje bez żadnej rzeźby, to w ogóle piękna sprawa. No ale kwestia, czy pan mi go odsprzeda bez Władka? I jeśli tak, to za ile?
Słuchaj, normalnie to nie myślałem o tym, aby sprzedawać osobno, bo jednak co komplet to komplet, ale dla ciebie zrobię wyjątek. Za Władka z turem chciałem dostać 18 tysięcy ze względu na bardzo dobry stan, a za samego tura jak dla ciebie wraz z widłami i gdzieś powinienem mieć jeszcze łyżkę, ale do remontu, bo przetarta jest to, chciałbym 2000 złotych. I dodatkowo w tej cenie dokładam ci jeszcze komplet nowych siłowników, bo mam dwa komplety, więc to masz kolejne kilka stówek w kieszeni. Pasuje ci taki układ?
Jasne, że pasuje. Wieczorem będę z pieniążkami. A teraz wezmę tą przyczepę i widzimy się później. Bardzo dziękuję.
A nie ma za co, wiesz, że zawsze staram się pomóc na tyle, na ile mogę. No i tym razem chyba się udało, co?
Oczywiście, że się udało. I to bardzo. Co prawda, na pewno muszę mocno poćwiczyć ładowanie tym sprzętem, ale czy to ten ładowacz, czy pana Andrzeja, to i tak, i tak muszę się nauczyć. Dobra, lecę, bo szkoda czasu, a pogadamy dłużej przy piwku wieczorkiem. Na razie.
Jasna sprawa. Tam uważaj, bo w jednym momencie on pamiętam, że lekko lubiał popuścić i opaść lekko w dół, ale to raczej wyczujesz. No chyba, że to była kwestia oleju w ciągniku albo czegoś innego, w razie co to służę pomocą. A piwka nie bierz wieczorem, odpalimy grilla, a w lodówce już od kilku dni chłodzi się coś lepszego, a nie było z kim wypić. To do potem. Cześć.
Dojechałem już sobie na łąkę i dopiero w połowie drogi mi się przypomniało, aby zadzwonić panu Andrzejowi, że nie przyjadę, bo się taka sytuacja wydarzyła, więc on ruszał zaraz po moim telefonie, to też za chwilę powinien być, a ja sobie gdzieś tutaj na środku zaparkuję i poczekam. Widzimy się za sekundę. O, jedzie już pan Andrzej. Mam nadzieję, że mnie widział i będzie wiedział, gdzie skręcić. Idę na łąkę. Pewnie tam z nim zamienię kilka słów przed robotą. Ciekawe, co powie na mój nowy, bardzo spontaniczny i nieprzewidziany zakup. Chciałem powiedzieć, że nieplanowany, no ale jednak planowałem kupno tura, tylko że nie tego konkretnie.
Synek, co tu się wydarzyło? Co to masz za tura przy tej twojej siuntce, co?
Ano bo jadę sobie po tą przyczepę do pana Mietka. Patrzę, a tam stoi przed jego podwórkiem Władek, ten jego mały, a za nim stoi tur właśnie, od niego. No i mi się zaświeciła lampka, mówię, zapytam, czy by mi nie sprzedał samego tura z osprzętem. No i mam. Udało się, że nawet pasuje bez przeróbek, jedynie widzę wąż hydrauliczny, jeden minimalnie, za krótki, bo się mocno napina, to dorobię nowy i tyle.
No i piękna sprawa. Dobra, jadę belować, a pogadamy jeszcze potem.
No to odpinam przyczepę i powoli będę sobie zbierał te bele. Muszę uważać tylko, aby nie przeszkadzać przy belkowaniu Andrzejowi i tyle. Prośba też do was. Nie śmiejcie się tylko ze mnie i z mojego ładowania, ale nie mam pojęcia, jak to pójdzie, bo nigdy w sumie nawet z bliska nie widziałem, jak to się robi. Postaram się nic nie zepsuć i tyle. No i aby belki nie pospadały przy transporcie. Na razie się zapowiada, że wcale nie będzie to takie trudne, no ale nie chcę wydawać opinii przed robotą, bo jeszcze zapeszę i będzie... Mam też ze sobą drona, to postaram się kilka ujęć nagrać, albo ewentualnie z kijka, z kamerki nagram i też będzie. Zawsze to coś innego, jak z głowy, no nie? No i jakoś poszło. Pierwsza bela już na przyczepie i nawet udało się nic nie zepsuć. Dobra, ja robię chwilę pauzy i nagram kilka ujęć, póki Andrzej jeszcze beluje, bo idzie mu to dość szybko. A wy, widzowie moi kochani, napiszcie, czy takie ujęcia wolicie z muzyką, czy z dźwiękiem maszyn. Jak nie zapomnę, to postaram się na ujęciach zwiększać głośność maszyn. Dobra, nagrałem chyba 2 czy 3 ujęcia i Andrzej mi już tam machał, że mam ładować, bo nadbędę z czasem. Więc dzisiaj tylko tyle, a biorę się za pracę. Powiem wam, że podoba mi się ten jego ciągnik, ale zanim u mnie coś tej wielkości będzie, to jeszcze sporo czasu minie. Ogólnie a propos ciągnika to dostałem też taką informację od dalszego kuzynostwa, że mają do sprzedania ciągnik. Polski Ursus C385, ale w stanie do remontu i poskładania. Brakuje mu blach, brakuje akumulatora, alternatora, kilku części z silnika, pompa wtryskowa wymaga roboty, opony trzeba by zakupić, bo aktualne są nie do użytku już, i podnośnik zreanimować, za to jest z dokumentami, zarejestrowany i opłacony i chcą za niego, a raczej po prostu za to, co tam im zostało 8000. I tak sobie pomyślałem, czy na zimowe wieczory by nie przyciągnąć go do garażu i nie zrobić jako tako, a później sprzedać. Co o tym myślicie? Bo nawet może i szłoby go zostawić na gospodarce, ale czy ja mam co do niego zapiąć? Ani przyczep, ani maszyn bardzo. By trzeba to przemyśleć jeszcze. Dajcie znać w komentarzach, co robić, a jak będzie spore zainteresowanie, to pojedziemy wspólnie sobie go obejrzeć.
Pan Andrzej, widzę, już skończył. Ja w sumie też powoli ładowanie mam, bo kilka tylko zostało jeszcze sztuk. Nie jest to takie złe wcale, ale zobaczymy, jak teraz pójdzie na górną warstwę, bo czuję, że ten ładowacz może mieć ciężko tam sięgnąć.
No, młody, powiem ci, że całkiem fajnie ci to idzie. Jak się domyślam, pierwszy raz to robisz co?
A no pierwszy. Nigdy wcześniej nawet nie widziałem z bliska. No, ale mniej więcej się domyśliłem co i jak.
No to tym bardziej wyrazy mojego uznania. Ładnie, nie idealnie, ale na pierwszy raz super. I trafiło ci się z tym ładowaczem jak ślepej kurze ziarno. Jak to mówi klasyk, toż to szok.
A no też mi się tak wydaje, no i przepraszam za zamieszanie z tym ciągnikiem, no ale nie wiedziałem, że tak to wyjdzie. Wieczorem tam podlecę się rozliczyć za tą belarkę. Chociaż nie. Wieczorem mogę być nie w stanie, bo jeszcze mam do Mietka podlecieć, zapłacić za tura. I mówił coś, że tam jakiegoś gryla się odpalić i jakąś tam butelkę chłodzi w lodówce.
Spoko, młody, wiadoma sprawa. Wpadnij w wolniej chwili, a co do rozliczenia to będziemy jeszcze gadać, bo też mam sprawę do ciebie. Dzięki i na razie. Trzymaj się.
No i mamy to. Podsumowując samo ładowanie, nie jest to trudna sprawa, najgorzej tą górną warstwę, ale jak się dobrze podjedzie, to tragedii nie ma. Najlepiej te górne mi się ładowało z obu stron przyczepy, wtedy nie trzeba było tak głęboko podjechać. Wydaje mi się, że zakup mocno trafiony, ale jak na dłuższą metę będę chciał belki robić, to przyda mi się podobna przyczepa, bo nie będę wiecznie pożyczał od Mietka czy kogo innego. Więc poszukiwania, najlepiej takiej do małego remontu, czas zacząć. Zapytacie, dlaczego taka, a nie jakaś platforma? Ano dlatego, że przyczep na materiały sypkie u mnie nie ma za dużo, więc i na zboże się przyda. Wracam na gospodarstwo i biorę się za układanie w stodole tego siana. Widzimy się już na miejscu. No i jestem. Ułożę je sobie tam, gdzie z reguły trzymam palety z pomidorami. Plan mam taki, że podjadę przyczepą w okolice wrot, a ciągnikiem tylko będę zdejmował i cofał spod ściany, przepchnę je ręcznie. Przekulam je w sumie bardziej, bo dźwignąć to średnio. Jeszcze dwukółkę wystawię za stodołę, bo nawozu już na niej nie ma, to nie musi stać w środku, aby przeszkadzała. Okej, no to próbuję, czy mój plan zadziała, czy będzie trzeba kombinować coś innego. Mam nadzieję, że nie będzie takiej potrzeby, bo jak z reguły staram się mieć plan B, to tym razem go nie mam. I o ile ze słomą nie powinno być tyle problemów, bo się poukłada gdzieś pod chmurką, to z sianem już tak kolorowo nie jest. Jak widzicie, trzeba się nieźle nagimnastykować, aby załadować czy zdjąć te górne. Ale spoko, jakoś damy radę. Zawsze to i tak mniej roboty niż noszenie ręczne tych kostek. Mamy to, super. Jak widzicie, mój plan działa. Będę sobie tak wszystkie tutaj kładł i ręcznie tam kulał. A że ich nie ma dużo, to ułożę je w dwie rajki. A tymczasem dziękuję za wszystkie zostawione łapki w górę, komentarze i do zobaczenia w następnym vlogu. Trzymajcie się, cześć!